Trzech województw: małopolskiego, śląskiego i podkarpackiego. Mężczyzna może być uzbrojony i niebezpieczny. Szukają go setki policjantów, bo rano w Limanowej ranił teściową, a potem zastrzelił swoją córkę i jej męża. Monika Celej.
Służby postawione na nogi. W terenie 200 policjantów i kontrterrorystów. Dwa śmigłowce, zablokowane drogi. Tak od południa wyglądają poszukiwania tego mężczyzny.
Używamy ogromnych sił policyjnych, drony, psy. To jest absolutny priorytet, złapanie sprawcy.
Policja opublikowała jego zdjęcie i dane. To 57-letni Tadeusz Duda, który ma być odpowiedzialny za poranną strzelaninę w małopolskiej Starej Wsi.
Sprawca podjechał do pierwszego domu, gdzie oddał strzały w kierunku teściowej. Następnie przemieścił się na inną posesję.
500 metrów dalej, do domu swojej córki i jej męża, w tym samym celu.
Tam oddał strzał najpierw w kierunku swojego zięcia, a następnie w kierunku swojej córki. Osoby te poniosły śmierć na miejscu.
Kobieta miała 26 lat, jej mąż 31. Mieli roczne dziecko.
To dziecko było tam w chwili zdarzenia, ale nie doznało żadnych obrażeń, zostało przekazane pod opiekę rodziny.
Teściowa napastnika
Była przytomna i ma 73 lata.
do szpitala trafiła już w ciężkim stanie.
Z raną postrzałową okolicy lędźwiowej. Wykonaliśmy operację z zakresu jamy brzusznej, tamującą krwawienie.
Potem śmigłowiec LPR-u zabrał kobietę do krakowskiej placówki. Teraz śledczy będą ustalać, dlaczego 57-latek strzelał do swojej rodziny. Wiadomo, że miał zakaz zbliżania się z powodu gróźb i przemocy.
Przesłuchiwani są pierwsi świadkowie tego zdarzenia. Z tych wstępnych ustaleń wynika, że mężczyzna nie miał pozwolenia na broń.
Wiadomo też, że uciekł do lasu i że służby znalazły jego samochód. Policja nie ma wątpliwości, to wyjątkowo groźny zbieg.
Może przy sobie posiadać broń.
Ten rodzaj sprawcy jest absolutnie najbardziej niebezpiecznym sprawcą. Nie ma żadnych zahamowań moralnych.
Dlatego mieszkańcy Małopolski, Śląska i Podkarpacia dostali alerty RCB, żeby przede wszystkim uważać i żeby wiedzieć, co robić, jeżeli ktoś zauważy 57-latka.
Bardzo proszony jest o kontakt, nie podchodzenie, nie interweniowanie, tylko o kontakt. Proszę wezwać służby ratunkowe.
Za podwójne zabójstwo i usiłowanie trzeciego 57-latek może resztę życia spędzić w więzieniu. Dla wydarzeń Monika Celej, Polsat News.